Yo, MaklerGames, tak jest, misja solo ponownie w naszym kolejnym sezonie, czyli lecimy bez towarzyszy, czyli tutaj wyłączamy, tak jest, jest to zysk i ból, misja tutaj normalnie od Czarnej Myszy Tier cztery. Misja solo w tym przypadku jest trochę inna, już tłumaczę, o co chodzi, wchodzimy szybko, lecimy bez oczywiście graczy, e, bez broni, bez niczego, nie, tak nie, nie możemy. Tak, bez żadnych, e, musimy dokonać infiltracji bez żadnych towarzyszy i bez broni, czyli to, to robimy, czyli chyba granaty możemy mieć, mam nadzieję, że się tu nic nie zbaguje, jak to z tymi misjami bywa. No i drugim celem jest właśnie ekstrakcji w tej samej, w tej grze, jak się eksfiltrujecie, tak, bo musimy dokonać infiltracji i w tej samej e, grze się eksfiltrować bez towarzyszy, czyli nawet, e, wiadomo, możemy dołączyć do kogoś, o ile nas ktoś podniesie lub dołączymy w jakimś stanie, e, w jakiś sposób, w sensie, e, to tak, to fajnie, ale musimy być, infiltrować się solo, no i przede wszystkim musimy się jeszcze eksfiltrować z trzema różnymi broniami, tak, które e, mają... No, które po prostu mają trzy dodatki minimum, tak? Więc w tym przypadku musimy tak naprawdę zdobyć e, mały plecak, sorry, nie mały, średni, żeby mieć w ogóle możliwość ma mieć przy sobie trzy bronie, ponieważ jak wiecie, ma mając mały plecak, nie możecie mieć trzech broni, więc no owszem, jest taki jeden bundle, który nam pozwala się zrespić z tym plecakiem, ale jeżeli nie, no to musimy zdobyć pięć ka, kupić ten plecak, uważać na inne teamy przy okazji, e, no i po prostu uważać na boty, wiadomo, jesteśmy samemu, ja tutaj akurat nie mam setupu, chyba nawet nie mam self-reza, mam tylko chyba dwie płyty, więc co będzie za, za pierwszym razem? Zobaczymy. W większości przypadkach się, <laughs> to jest śmieszne, te misje solowe są ogólnie bardzo trudne, a ja miałem takie szczęście, że większość z nich zrobiłem za pierwszym razem, typu zabij gracza, eksfiltruj się, albo graj solo, dołącz i coś tam, eksfiltruj się z sześcioma typami, no bo pamiętam taki challenge solo, było takich kilka, ten kto robił to pamięta. Lecz no, ponownie kolejny e, solo challenge, let's go, zobaczymy, czy się uda. I tak, mapę wybrałem Ashikę, bo na Ashice zwykle te challenge robiłem wszystkie. Lecz tak, teoretycznie na Almazar byłoby łatwiej, bo masz większą przestrzeń, tutaj nie ma rushów takich i tak dalej, bardziej na spokojnie, tutaj jest taki ogromny chaos. Lecz w tym chaosie też czasem można się fajnie prześliznąć oraz odnaleźć, także zobaczymy.
Witamy w D M Z.
Raczej wątpię, że tutaj <laughs> wyjdzie za pierwszym razem, ponieważ nie mamy broni, musimy zabić bota, zdobyć broń, w ogóle zdobyć trzy bronie i potem się możemy eksfiltrować na natychmiastowo, więc może pójść bardzo szybko, może pójść bardzo długo, widzę, że tutaj bardzo złe dla mnie są e, złe eksfiltracje, wolę takie bliższe.
Przeszukajcie teren, zbierać plany wywiadu i łupy, przygotowywać nowe misje. Spodziewajcie się walki z siłami wroga.
Boom, pierwszy cel zrobiony, dodaję e, dokonaj infiltracji bez żadnych towarzyszy, let's go. I mamy tysiąc osiemset złotych, tak jest, mam przy sobie kasę, bo jak mam sto ka, więc mogę, wiecie, brać trochę. Wiecie, żeby mieć przy sobie. Dobra, zabijamy tego. Granatem, pierwsze kroki do zwycięstwa to w ogóle. Po drugie, boty są ogólnie O P, <laughs> one zostały zbuffowane, nie to, że zostały zbuffowane, to jeszcze wy zostaliście, zostaliście znerfieni, regeneracja jest dłuższa i tak dalej, co nie, więc no, ogólnie masakra, masakra. O, dwie płyty ponownie, ciekawe mi po co. Dobra, niepotrzebne. Dobra, ta broń ma zero dodatków, to jest słabe, bo musimy zdobyć bronie, które mają przynajmniej trzy dodatki. Aż takie trzy bronie potrzebuję. I tak, mam mały plecak, czyli się pomyliłem, okej. To mogę wziąć bundle, który mi pozwoliłby zrespić się z takim plecakiem. A tak musimy zebrać pięć ka.
Okej, to byłoby fajnie, ale ja tam zginę. Dobra, musimy zrobić jakiś tu kontrakt. E, ten kontrakt byłoby spoko, ale czy byłby też lepszy, ale no muszę uważać. Jeżeli zginę, wiadomo, to jest też fajne w solo, teraz zmienili, że jak zginiesz, to możesz prosić o pomoc. Zawsze było kolejna dwójka, ja pierniczę, dajcie mi plecak. A kiedyś było tak, że jak zginąłeś solo, elo, koniec gry, nie? Teraz możesz prosić o pomoc. Z czego wiadomo, jak ktoś zabije, poproszę może go, powiem, że jestem solo i elo, nie? I reanimacja.
Twardy wroga. Macie go przejąć i przesłać wszystkie dane.
No, a widzę, że te boty mają wszystkie dodatki z zero, zero dodatków, w sensie mają.
Współrzędne oznaczone na mapie taktycznej.
<laughs> Mm, co jest bardzo, bardzo źle. W sumie to M pięć bym wziął. Ale też trzeba się ruszyć, bo to wiadomo, mało czasu jest na ten challenge. Bo chodzi o to, że też mogę te trzy bronie ulepszyć sobie, tak? Każdy dodatek kosztuje na stacji trzy K, jeżeli nie macie zniżek, tak jest, potem można mieć już zniżki, jak jeżeli ulepszycie na stacji. E, lecz tak, no. Więc tego teoretyko na, na jedną broń bym potrzebował dziewięć tysięcy.
Wrogie B S P w sektorze. Wrogi B S P aktywny.
Z czego razy trzy, no to to jest sporo hajsu, to jest prawie trzydzieści tysięcy, tak?
Wrogi zaawansowany B S P działa.
Więc e, aby w ogóle na, no, nałożyć te dodatki trzy na stacji. Bądź wiadomo, lepiej po prostu znaleźć te trzy bronie, o idealnie. Znaleźć te trzy bronie, tak? Znaleźć te trzy bronie i e, no i wiadomo, a nie ulepszać je, nie? Wiadomo, są boty, które tutaj, tutaj właśnie e, mogły mieć te bronie ulepszone, ale no, nie mam pojęcia, czy znajdziemy. Też nie mam karty, więc mm, tak słabo. No nic, musimy iść, iść, iść na... Yo, yo, I'm solo, I'm solo, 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 solo. Wanna join? I'm solo, I'm solo. Thank man.
Wyjdziesz z tego!
Appreciate. Widzicie, easy. Dołączyłem. Teraz mam easy wsparcie, więc mogę ginąć pseudo. I robiłem misję solo, grając w koopie. <laughs> Bo dołączyłem do Chuck Norrisa, Chuck Angel. <laughs> Dobra.
Sojuszniczy B S P na miejscu.
Jako że dołączyłem do nich, to mi się misja anulowała, ale spoko. W ogóle te kontakty, to wszystko zostało tak znerfione, kasa i tak dalej, tego to wie, to wie. Ale masakra, na przykład tutaj kiedyś to kosztowało dziesięć ka, w sensie te, te paliwo, które zdobyliśmy. Potem na siedem i pół znerfili, a teraz kosztuje tylko dwa i pół. Jakby rozumiem, czemu to znerfili. Kurde, broń nawet z jednym dodatkiem byłaby spoko, bo to trzy kami za, wiecie, zaoszczędzi.
Ultra jeden. Wywiad donosi, że Alcatela ładuje tu materiały radioaktywne.
Wiecie, o co chodzi, nie? Mam pięć ka, okej, to mi stać na plecak. Na razie.
Przejąć je i wywieźć.
Chociaż na razie chyba nie będę kupował, bo...
Oznaczamy cel na mapie taktycznej.
Bo nie ma to sensu, wiecie, mogę znaleźć plecak i mieć pięć ka na dwa dodatki. O, idealnie self-res, patrzcie, boom. Więc no, e, albo po prostu, nie wiem, muszę jakoś znaleźć, albo, nie wiem, boty jakieś zabiję, może znajdę. No muszę jakoś w jakiś sposób znaleźć. Co jest? Ten kontakt podniosłem, on dalej, aha, dobra, zbagował się. W sensie nie zbagował się? Ty, nice, on to otworzył. Czego tam mogą być bardzo fajne bronie z... Jak na razie to jest słabo. Same zero dodatków. Tak, on to otworzył, tu mogą, mogą być jakieś lepsze bronie. O, jest, trzy dodatki, nice. Pierwsza broń, easy, pistolet. Trzy dodatki, to ja wezmę M P pięć i pistolet, niech będzie. O, alkohol też potrzebuję do innych wyzwań ogólnie, to wszystko się kurde teraz zbiera bardzo fajnie. E, to nie, to nie, jeszcze jakaś jedna broń, kurde, znaczy dwie w sumie. Ale jak jedną zdobędę, to już mogę kupić plecak i bum, jeszcze jedna broń. Mamy osiem ka, więc mogę praktycznie trzy dodatki już kupić. Prawie, to w ogóle jakbyśmy ten kontrakt podnieśli, to byśmy go zrobili. Okej, tu już nie, nie mam broni, widzę, z trzema dodatkami. Ale mamy jedną, to jest, jest, jest to już sporo. O, tu jeszcze nie ma, dobra. No to idziemy. Fajnie, że ten gość miał kartę, to, to otworzył, bardzo fajnie w sumie te.
Rzeczy, które mogę podnosić. Widzicie, to dwieście kosztuje, jakieś to pięćset kosztowało, tysiąc pięćset to pięćset kosztuje, a nie mam miejsca w ogóle. Więc to tu wszystko zostało kompletnie pozmieniane, jeśli chodzi o cenę. I jakby rozumiem czemu, bo możesz teraz się zrespić mając milion nawet, jakbyś chciał. Chyba, chyba że jakiś limit jest. W sensie ja mam sto k, ale jeszcze nie ulepszyłem tutaj tego portfela, nie? Możesz tam ulepszyć do dwustu pięćdziesięciu, do pięciuset i tak dalej, co nie? Tysięcy, więc może sobie tą kasę wziąć całą i się zrespić, nie? Więc no, jakby rozumiem czemu to zrobili, że wiecie, zbieranie tej kasy i respienie się z nią jest takim smart move'em, takim mądrym wyborem tutaj i tak dalej, co nie? Żeby tylko alkoholu nie sprzedać, bo potrzebuję do... Żeby się... Dobra, mam na trzy dodatki, czyli jakby dwie bronie mam już, nie? Mogę kupić te trzy dodatki, ulepszając broń na, sta na stacji, co nie? Tej, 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 o.
Ostrożnie, wróg ma oko na Trzymajcie się silnego oporu.
Stole, więc jak zdobędę albo dziewięć K, albo, albo, albo po prostu dwie bronie jeszcze na yellow. A pozbieram to, bo w sensie czterysta by to piecha to nie chodzi. Okej, jedne, to jest trzy K, easy. Dobra, bo to wiecie, to ma jeden dodatek, to już mamy boom trzy K, nie? Zaoszczędzone, czyli teoretyko, teoretyko mogę, mam już dwie bronie, jeszcze potrzebuję jedną broń. Jeszcze jedną broń potrzebuję i będziemy mieli dziesięć K. Hmm, hmm. No plecak muszę kupić, ale też mogę znaleźć, jak mówiłem. Czy wątpię, że tutaj znajdę. E, więc, więc, hmm. Dobra, kupmy plecak, żeby mieć z głowy, co? To też sprzedajemy, idealnie, bum, bum, bum. Żeby nas inny tym tylko nie dawali, dobra. Kupujemy plecak i... I boom, zostaje nam pięć K, z czego jak za-, jeżeli zdobędę pięćset jeszcze złotych, będę miał dwie bronie na maksa. Na trzy dodatki, czyli jeszcze tylko jedna broń. I za pierwszym razem będzie. Bez jaj. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę. O co tu mamy? Aj, okej, wezmę tą broń i przechowam.
Tu dowodzenie. Zbliżacie się do celu. Użyjcie liczników Geigera, żeby przeszukać okolice.
Okej, jakaś broń tu jest, nie wiem jaka, bo jest zbagowana. O, karta do twierdzy, idealnie. Potrzebujemy to, to ma ile dodatków.
Ultra jeden tu dowodzenie.
Złoto jest?
Mamy odczyt z licznika Geigera.
Nie, nie wiem, ale ma zero, więc jakiś to dziwny bug.
Cel jest w waszym zasięgu.
Um, to mógł sprzedać, ale to by mało warte. Oni robią kontrakt, też fajnie. Okej, mam hajs, mam sześć K. Jakimś cudem. Dobra, czyli, czyli można nałożyć już dwa dodatki na, na R K M A lub na taka i bum, mamy.
Ultra jeden. Zlikwidowaliście ważny cel. Zidentyfikujcie go z bliska, żeby otrzymać nagrodę.
Wolałbym... O, nice, zrobili kontrakt. W ogóle teraz w beka, bo zawsze za kontrakt...
Zidentyfikowany. To był informator.
A nie, nie zrobili, nieważne.
Zapłata wysłana.
<laughs> Kiedyś było tak, że za kontrakt każdy otrzymywał tam, wiecie, ogromne ilości kasy, nie? Każdy po sześć K, po, każdy po pięć K i tak dalej. A teraz jak macie na ekranie na przykład cztery K, to każdy otrzymuje po tysiąc, nie? Więc to, tak to dziwnie zrobili. Tak za-, zauważyłem, nie? Przynajmniej w trio, ale to się tak tam dzieli. Nie wiem jak w czwórce, jak się do-, dołączy, czy w sześciu i tak dalej. Ale no ogólnie podzielili to jakby na team. Dobra, idziemy sprzedać i kupujemy te dodatki i bo mamy dwie bronie.
Nasz zaawansowany B S P aktywny.
Zaawansowane B S P, co my tu mamy? Okej, oczywiście kupuję to Stronghold. Jeden na Castle jest, pewnie cały team, tylko nie widzimy. Eee, mają ghosty lub po prostu ich nie widać i tak dalej, i tak dalej. Spoko, spoko, dobra, sprzedajemy wszystko oprócz alkoholu. I boom, mamy osiem K, z czego mamy dwa dodatki na R K M, tak jest. Czyli tu sobie za-, założymy, załóżmy, nie wiem, magazynek większy, tak, sto naboi. I założymy sobie, te magazynki są ogólnie bardzo ważne, duże. Nawet nie wiem, co ja, co ja bym chciał. Niech będzie na przykład to. Bum, i mamy dwie bronie z trzema dodatkami, pistolet i R K M. Jeszcze tylko tak pięćdziesiąt sześć. Tak jest, tak, najlepszy nasz, ulubiony normalnie. I tylko dziewięć K potrzebujemy, w sumie mamy już siedem. Mamy już siedem tysięcy, idealnie. Dobra, jak tu jestem, to sprzedam. Mamy trzynaście minut, więc easy, potem jeszcze wiadomo, Exfil i Yellow. I nas nie ma.
I nas nie ma. Dobra, T, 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 okej, siedem tysięcy, siedem, jak oni zrobią kontrakt, to trochę otrzymam kasę, więc gdzie ten kontrakt jest? Tam, okej. Mhm. Okej, okej. No, możemy iść bardziej do przodu, chociaż tam bardziej gracze byli. Tu graczy jeszcze nie było, więc byśmy mogli zrobić tą twierdzę. Samochodem też zbytnio się nie chcę przemieszczać.
Ultra jeden, w waszą stronę leci śmig. Ultra jeden, cel zabezpieczony.
Ultra, dobra, zrobimy tą, tą twierdzę, bo zobaczymy. Chyba że już zrobiona jest, bo tak słabo.
Ewakuację, a otrzymacie premię.
Chyba że to nagle znajdziemy broń magicznie z trzema dodatkami, to w ogóle będzie zajebiście. <laughs> Wiecie, też może być tak, nie? Róg. No, ten nic nie miał, w sensie nie ma dodatków, ten też nie ma dodatków. Ciekawe, czy mogę dwie te same bronie z dodatkami. Okej, nie była robiona, let's go. Chyba że nie odbiłem. A, była robiona. Waza, waza potrzebuję eksfiltrować. Potrzebuję sześć waz. To jest karta, patrzcie jaka rzadka ta jest waza normalnie. Antyczna waza, dobra, bierzemy. Sześć takich potrzebuję się eksfiltrować. Więc bym strzelał, aż sześć stów warta jest, ale kurde, no nie mam jak, nie mam jak, dobra. Eee... O, osiem stów, dobra, kurde, co ja mam wyrzucić teraz? Amunicję. Amunicję, dobra. Czy tu jest jakaś kasa? Kasa? Hajs? A, to było robione, to nie, nie, nie ma. Ale może broń zostawię. A, jeden dodatek jest. Dobra, bierzemy. To jest, to jest trzy K. Wiem, że to jest tak. Ale, ale no to ma dodatek, nie? To jest trzy tysiące do przodu. Więc jeszcze potrzebujemy tylko cztery tysiące. Czego mniej, bo tutaj sprzedamy trochę rzeczy.
Nadciąga sojuszniczy nalot.
O, mamy trzy dodatki, let's go. Dobra. Ale dziwny zestaw broni mam. Dobra, wywalamy huracana i bum, mamy trzy bronie. Mamy trzy bronie, moi drodzy. Tak jest, let's go. Mam trzy bronie, czyli robimy eksfiltrację, boom, misja solo zrobiona. Jak zawsze, co sezon, misja sezon.
B S P.
O kurde, tu sześciu jest, czy co? O panie, chyba ci razem są. I oni kontrolują exfila, w sensie są obok tych exfili. Trochę przewalone, dobra, ale co, robimy exfil, nie? Robimy exfil nie pieniami, też szukam G P U, bo dwa znalazłem, jeszcze potrzebuję trzy, żeby mieć w ogóle trzeci slot. Te G P U to jest chore. Mój znajomy y, przez około trzydzieści godzin grał, tak jest, robił tam dwadzieścia cztery godziny live i w ogóle. I normalnie zna, zaraz zero G P U. Ja znalazłem dwa w ciągu dwudziestu godzin grindu, jakby od premiery, więc... Więc no, miałem szczęście, powiedzmy, <laughs> że dwa znalazłem. Dobra, wszystko, robimy exfil, elo. W ogóle dziękuję, mam nadzieję, że ci nic nie zbagowało, że oni podnieśli, bo niektóre misje się bagowały, że jak ci ktoś podnosił i tak dalej. I że bardziej musiałeś do kogoś dołączyć, niż żeby cię oni podnie-, podnieśli, jak nie żyłeś. Chociaż oni mnie nie podnieśli, jakby jak byłem full powalony, tylko jak mnie podnieśli, jak byłem tak, wiecie, po prostu powalony, co nie? Więc zobaczymy, jak to będzie, ale co? Lecimy, lecimy. Exfil i boom, misja solo zrobiona. Zapiszemy tam zysk i ból, czarna mysz. T, T cztery, czyli wiadomo, tier czwarty. E, tam jest jedna z tych sześciu misji, plus wiadomo siódma, główna, e, story mission, main mission. E, także no, let's go, exfil, <laughs> exfil time. E, gdzie ja biegnę? Nie tu. Chciałem naokoło, ale kurde, tam B S P jest. Dobra, wiecie co? Ten exfil będzie bardziej bezpieczny. I szczerze, hmm, użyję auta. Wiem, że to głupie, ryzykowne na Ashice, ale chcę być tam szybciej, jak najszybciej, także... Także widzimy się na eksfiltracji, chyba że zginę, no to się widzimy <laughs> w kolejnej grze. <laughs> Dobra, jesteśmy blisko, tam gdzieś w ogóle się biją, dwóch zginęło, masakra, tam wieżyczkę postawili. Chyba, chyba przegrałem ten gawę. Tam widziałem jednego powalili, teraz się podzraniowali, więc zajebiście. E, nie patrzyłem na killfeed, czy go po, po, do, do, jakby do, do, dowalili, wiecie, dobili. <laughs> Ale my się eksfiltrujemy, mamy gdzieś to. Się normalnie eksfiltrujemy, uciekamy stąd, wiem, że będziemy się czekać trzydzieści dodatkowe sekund. Bo wiecie, my robię to sam, obviously misję robię solo. Robię solo w kołopie, ale mało.
Ultra jeden, zbliża się ewakuacja. Ultra jeden, sojusznik padł.
Tak się robi te misje.
Jesteście pod ostrzałem.
Fajna jedna była taka, oh shit, hardkorowa, teraz w ogóle boty są przejebane. Jak widzę bota na ekranie, to się to normalnie boję się.
E, Pamiętam, była jedna hardkorowa w ogóle, bez broni, zresp się, zabij gracza, bez broni, nie używając broni i rób eksfiltrację bez broni, coś takiego. Więc musiałem dosłownie granatem typa zabić. Wiadomo, niektórzy typa zabijali e, pojazdem, albo z nożem dobijali, to tam, no, no, powalali, dobijali, coś granatem. Ja zrobiłem, że flashem i chyba semteksem dobiłem, czy jakoś tak z piątką dobiłem. Po prostu obserwowałem trzech typów, takich nobów w miarę, nie? I jak gość kupywał na stacji, to to po prostu go dowaliłem, uciekłem elo, nie? I tak to zrobiłem. Więc było sporo tych misji solo, mówię. Niektóre były hardkorowe, niektóre bardziej takie casualowe. To na przykład była easy, wiecie, jakbym tam umarł teraz, to nic. Kilka prób by wam zajęło i więc ta misja, ta misja jest easy. Ogólnie wszystkie misje są easy, jakby od tier jeden do trzy wszystkie easy, wszystkie misje się czuły jak tier jeden, wiadomo, sezon dwa czy jeden. Nie, wszystkie te misje. A powiedzmy o cztery, pięć. Tier pięć jest bardzo trudny, wiadomo, jak zawsze, jak zwykle. Tier cztery jest taki jak trzy, nie? Więc jakby jeśli jeśli poziom trudności, więc jest o wiele łatwiej. Wiadomo, jeszcze nie wiem wszystkich frakcji. Tutaj głównie, głównie właśnie wiem e, Crown, Koronę oraz e, Czarną Mysz i trochę tutaj Białego Lotusa. Flanga jest tak na razie trochę zbagowana. Powiem bardzo, bardzo bym powiedział zbagowana. <laughs> Jakby dwa challenge się tam e, jakby są zrobione na start. Więc po prostu musicie zrobić misje dzienne, żeby w ogóle zdobyć reputację, żeby robić tier dwa. Omijając tak jakby te misje. Bo po prostu nie zdobywacie punktów za dane dwie misje, bo już one są same automatycznie zrobione, jak włączycie grę. W ogóle po zainstalowaniu update'u, nie? Premiery sezonu, więc, więc no. Bardzo dziwna rzecz, ale boom, zrobione, eksfiltracja i yellow, nie ma nas, rura gaz, także no. Porobione, porobione, porobiona easy, easy misja solo, także no, mam nadzieję, że tylko zaliczy, jak nie to wiadomo, widzieliście, że zrobiłem, mam trzy bronie z trzema dodatkami, easy. Mam jeszcze wazę, mam alkohol, więc jeszcze chyba tylko jeden alkohol, potrzebuję pięć waz i trzy chyba alkohole, no wiadomo, tam no wiadomo, do tych rozbudowy kontraband i tak dalej, slotów, nie slotów, portfela, e, kluczów i tak dalej, misji itemowych, także boom, dwa na trzy i będzie trzy na trzy, asysta przy misji, dla mnie, <laughs> tak jest, sam sobie asyst, asystuję i boom, tutaj mamy od razu ograne naszych graczy, ale boom, zrobiliśmy tak jak zobaczymy. E, postęp misji, proszę bardzo, ideolo, perfektolo, misja ukończona, zielona karta dostępu, nie, nie żeby potrzebna była, ale spoko. Chyba że był jakiś misja, no to, to fajnie w sumie zostawię. Ale dobra, to był ten, ten film, także mam nadzieję, że wam się podobał. E, no co, napiszcie, jak wam się podoba sezon cztery, jak tam się bawicie, jak tam się ciśniecie, które misje robicie, które tiry. Naprawdę, daj, dawajcie znać, także dziękuję. E, jak zwykle co sezon misja solo, także dzięki i co, do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie, Makler out.